Straciłam wiarę, straciłam ciebie, lecz nie zatraciłam siebie. Ufam życiu, choć nieraz się upadło, lecz zawsze się podnosiłam. Nie wiem, kiedy to się stało, kiedy życie rozłączyło nas i dlaczego w ogóle nastał taki czas. Przyszedł taki dzień, że wszystko było dla ciebie nijakie i obojętne. Moje słowa wypowiedziane były jak uderzeniem piłki o ścianę. Wracało echo, wracało echo. Nie wiem, kiedy to się stało, kiedy życie rozłączyło nas i dlaczego w ogóle nastał taki czas. Moja wiara w siebie została, lecz znienawidziłam się. Twój widok obrzydza mnie, tak bardzo nienawidzę cię. Nie wiem, kiedy to się stało, kiedy życie rozłączyło nas i dlaczego w ogóle nastał taki czas.